Cześć, to Marek z Trybu Solo. Dziś mam dla Was malutką grę Tiny Epic Games. Jest to gra wydana przez Gamelyn Games i dziękuję Gamelyn Games za przesłanie egzemplarza do recenzji. Tiny Epic Zombies jest grą z serii Tiny Epic. Tych gier już było na zachodzie wydanych cała masa. Były Tiny Epic Galaxies, Tiny Epic Quest, gra na Dzikim Zachodzie, gra o mechach, gra o podziemiach, gra o dinozaurach, piratach. O wszystkim, o czym sobie jakby zamarzycie. Ta jest o zombiakach. W grze wcielacie się w ocalałych podczas apokalipsy zombie. Musicie wykonać trzy cele podczas rozgrywki, żeby wygrać. Oczywiście musicie również przeżyć, a zombiaki będą chciały Was pokonać, będą chciały zniszczyć barykadę, za którą chowają się ocalali, będą chciały Was pożreć. I zombiaki mają też talię kart, która odlicza czas do końca gry. Gra toczy się maksymalnie dwadzieścia cztery jakby rundy. Jeśli nie zdążycie wykonać celów przed końcem tej talii jakby licznika, też przegrywacie grę. Pudełeczko jest małe, ale jest wypchane po brzegi. Zaraz pokażę Wam, jak gra wygląda rozłożona na stole do rozgrywki dwuosobowej. Wytłumaczę Wam też troszeczkę, jak się w tą grę gra. Zasady tutaj nie są na szczęście skomplikowane. Gra jest od jednego do pięciu graczy, czas trzydzieści czterdzieści pięć minut według pudełka i myślę, że jest ok. Myślę, że maksymalnie w godzinę jesteście w stanie tą grę rozegrać. Oczywiście może nawet szybciej, jeśli zginiecie gdzieś po drodze. W grę można grać kooperacyjnie, kompetytywnie, możecie grać jakby konkurować ze sobą, możecie wspólnie walczyć z zombiakami. Jest opcja, że zombiaki są sterowane przez sztuczną inteligencję. Jest opcja, że zombiakami steruje gracz. Bardzo dużo sposobów, żeby zagrać w Tiny Epic Zombies. Przejdźmy sobie teraz do, jakby do, do stołu, do rozłożonej gry. Powiem Wam, jak się w to gra. A potem wrócimy sobie tutaj i powiem Wam, jakie są moje wrażenia z rozgrywki w tą małą, ale fajną grę. Tak prezentuje się Tiny Epic Zombies rozłożony do gry dwuosobowej kooperacyjnej, gdzie gramy przeciwko zombiakom sterowanym przez, powiedzmy, sztuczną inteligencję, bo jest też taki tryb, gdzie jeden gracz steruje zombiakami, a reszta no, próbuje coś tutaj zrealizować. Ale akurat teraz mam rozłożoną grę dla trybu, że zombiakami steruje, powiedzmy, że automa, sztuczny przeciwnik. I tak wygląda mapa centrum handlowego, w której toczy się akcja gry. Tu mamy taki dziedziniec na środku. W tym dziedzińcu mamy takich, powiedzmy, że ocalałych, którzy tu sobie przebywają i jest barykada, która chroni ich przed zombiakami. Dookoła mamy różne karty z różnymi jakby sklepami, po których będziemy się poruszać. W tych sklepach będą pojawiały się nowe zombiaki i też w tych sklepach, po sklepach my będziemy biegać, wykonując różne cele. <laughs> To są niezłe naprawdę figurki, mepelki. I one mają takie dziurki i do nich możemy wkładać znalezione bronie. Wygląda to rewelacyjnie.
I o co w tej grze chodzi? No w grze chodzi o to, żebyśmy zrealizowali cele, które mamy w danej rozgrywce. Podczas każdej rozgrywki tu mamy trzy karty celów. Te karty są losowane z większej puli i na każdej takiej karcie jest napisane, ja, co musimy zrobić, żeby dany cel osiągnąć. I my musimy starać się te rzeczy wykonać. Z drugiej strony mamy zombiaki, które co naszą, po, po każdej naszej turze, turze będą się na tej planszy namnażały i pojawiały. E, więc jeśli zombiaków, e, im więcej będzie zombiaków i nie będziemy, jeśli nie będziemy z nimi walczyć, to one się będą tutaj teraz wszędzie namnażać, aż w końcu będą starały się zniszczyć tą barykadę na środku i jeśli im się uda zniszczyć tą barykadę kilka razy, no to przegramy. Za każdym razem, kiedy zombiaki zniszczą barykadę, usuwamy jednego takiego ocalałego, który się tam przebywa w tej środkowej części mapy. Jeśli zombiaki zniszczą barykadę po raz kolejny, a tu już nie będzie żadnych tych ludzików w środku, no to przegrywamy grę. Z drugiej strony mamy też taką talię kart, ona się nazywa Search Deck, czyli taka talia do jakby przeszukiwania. Ona ma na początku gry dwadzieścia cztery karty i co turę jakby taką jedną kartę gdzieś tam odkrywamy. Ona pokazuje, w której lokacji będą się te zombiaki namnażać. Jeśli ta talia się skończy, zanim wykonamy cele danego jakby powiedzmy scenariusza, danej rozgrywki, no to również przegrywamy. Czyli musimy zdążyć to wszystko zrobić, co mamy zrobić, zanim skończy się ta talia i zanim zombiaki rozwalą barykadę. Więc nie tylko musimy realizować cele, ale też musimy tutaj biegać po tej mapie i te zombiaki starać się eliminować, żeby ich nie było coraz więcej i więcej. Każdy taki nasz ocalały, w którego się wcielamy, ma swoją kartę taką postaci z jakąś szczególną jedną umiejętnością unikalną. Mamy tu punkty życia, amunicję, którą ma, możemy znaleźć jakieś karty broni gdzieś tam też na, na, na terenie tych pomieszczeń, które sobie dokładamy. I nasza akcja, jakby nasza tura polega, znaczy składa się z trzech akcji. I każda akcja to jest ruch. Musimy zacząć każdą akcję od ruchu. Nie możemy robić innych rzeczy najpierw, tylko najpierw musimy gdzieś biec, no bo fabularnie jest to wytłumaczone, że to wszędzie są zombiaki i musimy po prostu przed nimi gdzieś tam uciekać. Czyli najpierw zaczynamy akcję, naszą turę od ruchu, a potem możemy zrobić coś tam więcej. I jeśli na przykład się gdzieś ruszymy, to możemy czasem na przykład wejść w interakcję z jakimś żetonem, który znajduje się w danej lokacji, albo możemy wykonać jakąś akcję specyficzną dla danego jakby sklepu, dlatego że każdy ze sklepów ma jakąś unikalną akcję, którą możemy sobie tutaj wykonać. Czy możemy na przykład podnieść przedmioty, które gdzieś tam w tej lokacji leżą, gdzieś tam zostały wcześniej znalezione. Ale jakby te wchodzenie w interakcję z żetonami, przeszukiwanie jakby lokacji i tak dalej możemy robić tylko wtedy, kiedy w danym sklepie, czyli na jednej takiej karcie lokacji nie ma żadnych zombiaków, czyli najpierw musimy starać się je wytłuc. I takie akcje wykonujemy trzy, czyli możemy się trzy razy gdzieś tam ruszyć, coś przeszukać, coś tam sobie zrobić. Po naszej akcji odkrywamy taką kartę, która w każdej turze jest jedna jakby zakryta, położona przy naszej postaci, to jest karta przeszukiwania i tu jest pokazane, patrzymy tylko na ten symbol, w jakich lokacjach pojawią się nowe zombiaki. Jeśli ta lokacja, <clears throat> ten symbol odpowiada lokacji, w której się znajdujemy, no to wtedy pojawią się tam Po dwa zombiaki w każdej z takiej lokacji, bo najczęściej tak jest, że do każdego symbolu są przypisane dwie lokacje gdzieś na tej mapie. A jeśli, to znaczy, jeśli ta lokacja, jeśli ta ikona pokrywa się z lokacją, w której się znajdujemy, no to znaczy, że narobiliśmy hałasu i pojawi się tam więcej zombiaków. A jeśli ta lokacja jest inna, ta ikonka jest inna niż lokacja, w której się znajdujemy, to zombiaki pojawiają się tylko po jednym w każdej takiej karcie. No i, i potem znowu gra drugi gracz, czy grając solo gramy po prostu dwoma bohaterami, gra sobie drugi bohater, znowu robi te swoje trzy akcje, znowu pojawiają się zombiaki i tak dalej. Te zombiaki nie chodzą, nie przemieszczają się, nie gonią nas, pojawiają się w, jakby na podstawie tych kart zakrytych gdzieś na mapie. Zasada jest tylko taka, że w jednym pokoju, bo jakby każda taka lokacja składa się z pomieszczeń, te pomieszczenia są oddzielone tymi takimi ścianami. W każdym takim pomieszczeniu może być maksymalnie jeden zombiak. I jeśli na przykład ta lokacja jest już pełna, już są na K trzy zombiaki, no to one się pojawiają w tej sąsiedniej, a jeśli są tutaj gdzieś w tej środkowej, no to zaczynają niszczyć tą barykadę. W każdej rozgrywce wybieram jednego losowo zombiaka, jakby przeciwko któremu będziemy walczyć, jakby typ zombiaków. Tu mam jakiś akurat molkop zombie i te zombiaki też mają jakąś specjalną umiejętność. Ta część z tym torem to jest dla trybu, kiedy jeden gracz, kiedy gracz steruje zombiakami, a nie jakby sztuczna inteligencja, bo wtedy ten gracz, raz, że on wybiera, gdzie te zombiaki się pojawiają, a nie, nie pojawiają się tak całkiem losowo, a dwa, że on może odpalać tutaj jeszcze specjalne jakieś rzeczy. Ale w każdym razie to wygląda tak, że na początku jeszcze rozgrywki losujemy sobie te cele, obiektywy. Z jednej strony mamy Cooperative Objective, a z drugiej Competitive Objective, bo też jest taki tryb, gdzie możemy grać jakby przeciwko zombiakom, ale też przeciwko sobie, że jedna osoba jakby wygrywa i ry- rywalizujemy ze sobą. Ale generalnie na początku każdej rozgrywki z tych dziewięciu kart celów losujemy sobie trzy takie karty i na każdej jest opisane są zasady, co robimy, co musimy znaleźć, co musimy zrobić, co musimy jakby zrobić, żeby ten objective, cel wykonać. I te trzy takie karty sobie losujemy. Jeśli wszystkie trzy cele wykonamy, zanim skończy się talia kart i zanim zombiaki nas nie zabiją, no to wtedy wygrywamy grę. Więc regrywalność jest tu spora, bo po pierwsze układ tego centrum handlowego jest za każdym razem inny, bo te karty y, tych pomieszczeń sobie losujemy. One jeszcze dodatkowo są w ogóle mm, są dwustronne, więc nie dość, że, że losujemy je w, w losowych miejscach, no to jeszcze są dwustronne. Y, Ta talia jest loso, też losowo tasowana i przygotowywana z różnym ekwipunkiem, który znajdujemy. Y, Losowo wybieramy sobie trzy cele z dziewięciu. Losowo wybieramy zombiaka, przeciwko któremu będziemy grali. Bardzo dużo z tych takich elementów, które zwiększają regrywalność, no bo Przy każdej rozgrywce będą troszeczkę inne. No, podoba mi się bardzo to, że zasady są proste, bo musimy tak naprawdę tylko pamiętać, że mamy te trzy akcje, że ruszamy się najpierw gdzieś, potem atakujemy zombiaka, możemy atakować wręcz, czy atakować na dystans i potem wykonujemy sobie jakąś akcję ze znacznikiem, który jest w danym pomieszczeniu, albo na przykład z, wykonujemy akcję specyficzną dla danego pomieszczenia i potem jest tura zombiaków. Także zasady są bardzo fajnie opisane, wystarczy je tak naprawdę raz przejrzeć, bo bardzo dużo rzeczy jest jeszcze tutaj opisanych na samych kartach, jak co działa, więc tą instrukcją nie trzeba się tak naprawdę nawet wiele posiłkować i to jest fajne. Trzeba tylko zrozumieć, co musimy zrobić jakby na tych kartach tych obiektywów, żeby wiedzieć, no, co trzeba, jakby, co, co musimy zrobić, żeby wygrać dany scenariusz. Ale zasady są naprawdę bardzo łatwe i po jednym przeczytaniu instrukcji spokojnie można zacząć rozgrywkę. Jest tutaj bardzo dużo też trybów, bo mamy kooperacyjny przeciwko graczowi, który steruje zombie, albo kooperacyjny przeciwko zombie sterowanym przez sztuczną inteligencję, kompetytywny przeciwko zombiakowi, mamy tryb solo. No, solo wygląda tak, że po prostu gramy dwoma, dwoma tymi ocalałymi minimum. Pewnie możemy sobie grać więcej, no ale gramy dwoma i, i tyle. Więcej zmian jakby w rozgrywce nie ma. Zombiaki się pojawiają automatycznie według tej karty tego przeszukiwania i większych różnic tutaj nie ma. Największa różnica jest wtedy, kiedy gracz inny by sterował <clears throat> zombiakami, no bo wtedy bardziej ma, podejmie decyzję, co, gdzie tutaj dołożyć. Tak się prezentują Tiny Epic Zombies. Przejdźmy teraz sobie do podsumowania. Powiem Wam troszeczkę już więcej, co mi się podoba, co mi się nie podoba i co sądzę na temat tej gry. Tiny Epic Zombies jest bardzo dobrą grą, strasznie mi się spodobała <laughs> i to właściwie mógłbym zakończyć tym <laughs> recenzję, ale powiem coś więcej. Nie jestem fanem zombie, jakimś ogromnym, to znaczy grałem w Zombicide'a, mam nawet drugą edycję na półce. Nie mam nic przeciwko zombiakom, ale nie jestem jakimś, wiecie, iberfanem, który teraz ogląda namiętnie film o zombie i, i tak dalej. Wolę na przykład klimaty Cthulhu. Ale i dlatego miałem do tej gry troszeczkę jakieś tam, nie byłem na początku aż tak przekonany, bo no nie wiem, zombie i, i bieganie po jakimś centrum handlowym i te zombiaki, które chcą nas pożreć. Ale okazuje się, że gra jest super miodna i, i, i rozgrywka jest naprawdę świetna. Ze wszystkich gry, gier Tiny Epic, w które grałem, a grałem jeszcze w Piratów i Dinozaury, bo mam jeszcze Tiny Epic Dungeons, ale jeszcze nie zdążyłem w to zagrać, więc one będą w kolejce jakby drugie do, do recenzji. Z tych gier, które grałem w serii Tiny Epic, zombiaki są najlepsze, bo dla mnie są jakby najlepszy balans między prostotą reguł a frajdą, którą dają z rozgrywki. Bo te późniejsze gry z serii Tiny Epic, w które grałem, wydaje mi się, że miały troszeczkę bardziej skomplikowane zasady i w tych późniejszych oni starali się troszeczkę bardziej upchnąć jakby dużą grę do małego pudełka, a tutaj nie, no tu gra jest, ta gra jest dokładnie tym, co jest jakby napisane na pudełku, czyli Tiny, malutka gra, epicka też o zombiakach.
Macie tych swoich ocalałych, macie trzy cele, które musicie zrealizować, wykonujecie tak naprawdę w każdej swojej rundzie, wykonujecie trzy akcje. Każda akcja to jest najpierw ruch, musicie się ruszyć, potem możecie, jak pokazywałem Wam zresztą wcześniej, kiedy gra była rozłożona, potem możecie zrobić jakąś tam akcję pomieszczenia z jakimś znacznikiem, wejść w interakcję, ewentualnie podnieść jakieś przedmioty, zabić zombiaka. Trzy razy wykonujecie akcję, jest tura zombiaków, one się namnażają, kolejny gracz, kolejna tura, kolejny gracz, kolejna tura i dwadzieścia cztery tury maksymalnie gra się kończy. Jest super grywalna, bo macie zawsze trzy cele, które musicie wykonać, ale te cele są losowane z puli dziewięciu, więc za każdym razem będą inne, a to jakie są cele ma duży wpływ na rozgrywkę, bo inne rzeczy musicie robić na planszy. Macie różne zombiaki, przeciwko którym możecie grać, różnych ocalałych, w których możecie się wcielać. Te karty ekwipunku, których jest całkiem dużo, tą talię też się robi losowo. No, no jest tego naprawdę sporo i wydaje mi się, że jak na tak małą grę to mm, szybko się nie znudzi, bo jest dużo też trybów rozgrywki, możecie grać wspólnie, w zombiak przeciwko zombiakom, możecie ze sobą konkurować. Bardzo dużo, mm, dużo opcji na rozgrywkę. Jakość wykonania jest też bardzo fajna, bo są te karty bardzo duże, znaczy bardzo, no, całkiem duże karty są do, do lokacji, do, do zombiaków, do ocalałych, dobrej jakości. Są te wszystkie figurki, te figurki w ogóle są genialne, do których można wkładać im do rączek maczety, <laughs> karabiny, siekiery i inne rzeczy. Jeszcze tą całą figurkę można wsadzić do, nie wiem, motoru czy samochodu policyjnego drewnianego i ona może gdzieś tam jeździć. Rewelacja. Ja wiem, że te, te figurki, one się pojawiały właśnie w starszych grach serii Tiny Epic, bo w tych nowych, w które ja już grałem, dinozaury, piraci i właśnie w Dungeons, w Dungeons są w ogóle figurki takie normalne. Już nie było tych ludków z tymi broniami w ręce, ale we wcześniejszych grach wiem, że były i to jest super patent, bo naprawdę wygląda to świetnie. Co chciałem powiedzieć jeszcze? Właśnie, no jakość wykonania jest super, bo mam i te zębia-, zębiaki drewniane, i te figurki, i te bronie. Jest nawet jakiś mini, mini dodatek, w którym jest pies, jakiś wilczur, którego też możecie mieć. Więc na tak małe pudełko, które zawsze można zabrać ze sobą na każdy wyjazd, gra jest super. Oczywiście, że ta gra jest uproszczona i zasady nie są takie bardzo skomplikowane, ale to jest moim zdaniem właśnie plus, bo nikt się tu nie silił na zrobienie jakiejś dużej, skomplikowanej gry, bo nawet z reguły Zombicide'a, który też nie jest trudną grą, są trudniejsze niż tutaj, bo tu na przykład zombie w ogóle nie chodzą, one się namnażają, siedzą w pomieszczeniach, no i z każdą rundą jest ich po prostu coraz więcej, jak nie zaczniemy ich eliminować, no to one zaczną eliminować nas, ale nie ma tutaj zasad, że one gdzieś łażą za nami, teraz coś tam robią, atakują i tak dalej. No po prostu sobie są na planszy. Więc zasady są relatywnie proste, ale przez to rozgrywka jest przyjemna i tak naprawdę jeśli chodzi o zasady, no to głównie trzeba ogarnąć to, co trzeba zrobić w danym, na każdej karcie celów, jest opisane dokładnie, co tam musicie zrealizować. No to, to trzeba zrozumieć zasady konkretnych celów, żeby wiedzieć, co robić. No gra mi się spodobała super, nie wiem, zobaczymy jeszcze, jak będą, jak wypadną na tym, na tym tle te podziemia, Małe epickie podziemia.
Bo to też klimat, który bardzo mi pasuje, czyli taki dungeon crawler, ale Tiny Epic Zombies, jeśli mówię, macie okazję gdzieś zdobyć, bo po polsku ta gra nie wyszła, czy wyjdzie, nie wiem, bo ona już też parę lat ma, a lubicie takie klimaty trochę na wesoło, tych zombiaków i tak dalej, bierzcie, bo lepszej wersji takiego, powiedzmy, zombicide'a, który możecie schować do kieszeni, chyba nie ma, więc super. Wariant solo jest, możecie grać sami, reguły, jeśli chodzi o rozgrywkę solo, nie zmieniają się praktycznie wcale, gracie dwoma tymi ocalałymi i tyle. Zombiakami wtedy steruje jakby, powiedzmy, a la automa, czyli dobieracie kartę, ona pokazuje, gdzie namnożyć zombiaki i właściwie tyle. Więc obsługi tutaj automy jakby nie ma wcale, tych zombiaków nie jest trudna. Są tam w instrukcji pokazane zasady namnażania i, i jakby roz, rozstawiania tych zombiaków na planszy, ale nie ma żadnej jakby różnicy, jeśli chodzi o grę solo w stosunku do normalnych zasad. Więc grę polecam bardzo. Na pewno zostaje u mnie w kolekcji na ten moment. No i cóż, jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie oglądać więcej moich filmów, zasubskrybujcie kanał, zachęcam. Odwiedźcie mnie na Facebooku, Twitterze, Instagramie, linki będą w opisie do tego filmu. No i dziękuję bardzo za uwagę i do następnego razu. Cześć!